Mogę pana prosić o taśmę?
Pomóż mi.
Możemy prosić o krótkie podsumowanie rajdu?
Podsumowanie najprostsze jest takie, że jest to moja życiówka. No. Czwarte w generalce chyba, jeżeli się nie mylę, klasa wyjęta. Warunki bardzo ciężkie, samochód niedoinwestowany, więc wiesz, no dobrze, no. <laughs> Ja jestem szczęśliwy.
A jak z doborem opon na te warunki?
Słuchaj, z oponami to jest tak, dziękuję Tomkowi Porębie. Tomek podrzucił mi opony medie, Pirelli. Powiem Ci, nie miałem dużego wyboru. Założyłem te medie i chyba to było najlepsze wyjście na ten rajd. Bo woda się lała, syfu dużo. Był suchy asfalt, ale to był, myślę, mniejszość na odcinkach. No ale też jej nie zgrzałem, więc jakoś na tym suchym też dawała radę.
Mhm.
To zwycięska załoga na mecie. Zapraszamy i prosimy o wręczenie pucharów kierownika do spraw organizacyjnych Mateusza Ziemaka. Załoga z numerem 133 wygrała klasę ósmą w rajdowym Pucharze Polski. Piotr Kalinowski i Piotr Białowąs.
I zasłużone gratulacje, proszę Państwa. To załoga numer 133. A już za chwilkę będzie z nami załoga numer 135. To Ryszard Kiewrel i Krzysztof Janik, Renault Clio Sport.